Witam was bardzo serdecznie, z tej strony GameplayMan i w tym odcinku serii Minecraft Mody zaprezentuję wam modyfikację o nazwie Kenshiro Mod. Modyfikacja dodaje nam do gry możliwość zadania dwóch nowych ciosów. Teraz, jak widzicie, zamiast jednej ręki mamy pokazane dwie. I zaprezentuję wam teraz pierwszy cios. Na początek musimy mieć wolną dłoń i gdy przytrzymamy prawy klawisz myszy, zaczniemy bardzo szybko uderzać. Teraz zobaczcie. Po pewnym czasie wszystkie moby, które trafiliśmy, po prostu zginą. Jedynym, no nie do końca takim minusem jest to, że podczas zadawania tego ciosu bardzo dużo tracimy paska głodu. I drugi cios działa w taki sposób, że gdy trzymamy prawy i naciśniemy spację, także musimy mieć wolną rękę, kopniemy wtedy tego moba i go podpalimy. Zaprezentuję wam jeszcze raz. Trzymamy prawy i spacja. Dobra, tak więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że modyfikacja się wam spodobała. Proszę was o wiele pozytywnych komentarzy, subskrypcji i łapek w górę. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.